Jestem przedsiębiorcą jak wielu z Was. I tak jak wielu z Was muszę teraz borykać się z problemami związanymi z koronawirusem. Usłyszałem o możliwości uzyskania pomocy od państwa, między innymi polegającej na tym, że ZUS może nam odroczyć termin płatności składek na ubezpieczenie. Ściągnąłem wniosek czterostronicowy, aby zapoznać się bliżej z warunkami takiej pomocy i chciałem się w dzisiejszym filmie podzielić z Wami, jak wypełnić taki wniosek i jak ta pomoc będzie wyglądała w praktyce. Zapraszam do oglądania. Tak więc mamy przed sobą wskazany wniosek. Wybrałem opcję dla osób nieprowadzących pełnej księgowości. Na początku mamy informacje podstawowe, czyli krótką instrukcję wypełnienia oraz dane personalne oraz dane firmy. Nic nadzwyczajnego. Później musimy sprecyzować, czego domagamy się. Czy chcemy odroczenia o 3 miesiące terminu płatności składek, czy też zawieszenia spłaty umowy o rozłożenie na raty, czy też zawieszenia spłaty umowy o odroczeniu terminu płatności. Pamiętajmy, że odroczenie terminu nie oznacza umorzenia należności względem ZUS. My te składki będziemy musieli zapłacić, tylko później. Tutaj musimy uzasadnić szczegółowo, dlaczego uważamy, że kondycja finansowa naszej firmy ucierpiała tak bardzo na skutek epidemii koronawirusa, że nie jesteśmy w stanie płacić w terminie należności. Jeszcze nie wygląda to najgorzej, prawda? Wskazujemy formę opodatkowania i tutaj już musimy się spowiadać za 3 lata wstecz. Ale to też jeszcze nie jest skomplikowane. Jedziemy dalej. Ocena jakościowa przedsiębiorcy. I tu zaczynają się smaczki. O ile pewne z tych informacji dostarczy nam bez problemu firma, która obsługuje nas pod względem księgowym, takie jak przychód, koszty, zaliczki, nakłady na środki trwałe czy też dochód, o tyle cała reszta wydaje się trudniejsza do ustalenia. Majątek firmowy, majątek prywatny, to co mamy, to co posiadamy, zobowiązania firmowe, krótkoterminowe i zobowiązania prywatne. Mamy kredyty, mamy alimenty, mamy jakieś inne koszty stałe, które ponosimy co miesiąc. Musimy to wszystko tutaj wpisać. Co ciekawe, nie tylko teraz, ale również tak jak to wyglądało w 2017 roku, 2018 roku i 2019 roku. Po co te informacje są potrzebne ZUS-owi? Nie mam zielonego pojęcia. Dalej, uzależnienie od odbiorców dostawców. To są też informacje daleko przekraczające poza treść tego wniosku. Czy mamy wielu odbiorców, a dostawy są realizowane przez kilku dostawców? Czy też mamy wielu odbiorców i wielu dostawców? Czy też mamy kilku kluczowych klientów? Czy też mamy kilku klientów oraz kilku kluczowych dostawców? I to wszystko musimy wskazać za 3 lata. Jedziemy dalej.
Ocena opisowa, płynność. Czy wystawiamy faktury, które są płatne od razu? Czy wystawiamy faktury, które są płatne z odroczonym terminem płatności? Czy też mamy mieszane te formy rozliczenia, większość 60% z przewagą natychmiastową lub większość 60% z przewagą odroczonych. I moi drodzy, również 2017, 2018, 2019. Przechodzimy dalej. Wsparcie z zewnątrz. Czy jesteśmy firmą w strukturze grupy kapitałowej? I czy byliśmy taką firmą w 2017 roku, w 2018 roku lub w 2019 roku? Doszliśmy już do końca. Wpisujemy miejscowość, wpisujemy datę, oczywiście opatrujemy to czytelnym podpisem. Na szczęście nie domagają się od nas informacji na temat naszego wyznania lub orientacji seksualnej, ale są głosy, że ZUS będzie upraszczał ten wniosek, więc wszystko jest przed nami. Skończyliśmy ten wniosek, myślimy, że okej, jesteśmy na dobrej drodze do uzyskania pomocy w postaci odroczenia składek. Nic bardziej mylnego.
Tak jak widzicie, wypełnienie tego wniosku to nie jest łatwa sprawa. Natomiast jak już przebrniemy przez te cztery strony, podpiszemy go i wyślemy również pocztą elektroniczną, bo ZUS łaskawie daje nam taką możliwość, to nie wszystko. Przez jakiś czas urzędnicy będą analizować, czy dane, które są zawarte w tym wniosku, są wystarczające, aby tą pomoc nam przyznać. Oczywiście, że nie są wystarczające. Przyślą do nas kolejne pismo, z którego będzie wynikało, jakich dokumentów dodatkowo od nas potrzebują. Będą to sprawozdania finansowe, będą podpity za zeszły rok, będzie to wydruk z księgi przychodów i rozchodów lub inne dokumenty szczegółowe. Będzie również informacja, że nie możemy mieć żadnych zadłużeń w ZUS-ie, że nie możemy mieć żadnych postępowań egzekucyjnych w ZUS-ie oraz że będzie pobrana opłata prolongacyjna w wysokości połowy odsetek za zwłokę, które byłyby należne w przypadku, gdybyśmy uzyskali takie odroczenie. Nie dostaniemy nic za darmo. Za wszystko musimy zapłacić. Ja osobiście rezygnuję ze złożenia takiego wniosku, ponieważ uważam, że to nie jest żadna pomoc. Jeżeli nawet nie zapłacę teraz przez 3 miesiące tych odsetek, to będę musiał zapłacić je później, skumulowane, a dodatkowo uiścić opłatę prolongacyjną za to, że łaskawie mi ten termin odroczono. Sytuacja jest niespotykana i wielu z nas, przedsiębiorców, będzie musiało się borykać z problemami, o których nigdy wcześniej nie myśleliśmy. Trzymam rękę na pulsie, jeśli chodzi o nowe przepisy wprowadzane, które mają w założeniu ułatwić życie przedsiębiorców, jak i te istniejące, które musimy dostosować do aktualnych potrzeb. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania mojego kanału. Pozdrawiam serdecznie, adwokat na co dzień.